Excela możecie kojarzyć z lekcjami informatyki. A mi aż tak ostatnio się nudziło, że postanowiłem przebudować jego interfejs do Minecrafta. Postanowiłem sobie też, że cały będzie on zrobiony z wełny, więc bez przedłużania weźmy się do roboty. Jest to mój pierwszy projekt zbudowania, w którym używam World Edita, lecz aby wytłumaczyć wam dlaczego, musimy przenieść się do Excela. W nim tworzymy pusty skoroszyt, który cały jest biały, dlatego użyłem tej modyfikacji, by szybciej zbudować białą ścianę. Jesteśmy już w Minecrafcie, z tego co widzicie, mam tutaj Creative'a. No i co ja wam powiem, zabieram się za budowanie. Budowlę zacząłem od zbudowania górnych ikonek, czyli na przykład kopiowania oraz wklejania jakiegokolwiek pliku. Po zrobieniu dziur wyłożyłem je kolorami odpowiadającymi tym, które są w programie. Później czarną wełną wyodrębniłem resztę budowli. Później zbudowałem sekcję, na której napisane są numery każdej kratki. Później zabrałem się za poszczególne wyodrębnianie każdej z nich. Później pozmieniałem kolory niektórych kratek i po tym wszystkim mogę powiedzieć, że skończyłem moją budowlę. A tak prezentuje się oto efekt końcowy. Uprzedzałem was na początku odcinka, że bardzo mi się nudziło.
Tak. Ktoś ma S. Cicho. Jak? Gościu go nie chce odbierać. Pół godziny, żeby zrobić te aparele, które ja mam. A ile jest torów? Dwa, trzy, cztery, pięć. Torów jest? Mam.